Trzeci mecz decydujący finałów M L B Major, dwudzieste pierwsze finały Panter i szansa na piętnaste mistrzostwo, a przede mną Przemysław Ziemba. Przemek, to twój trzysetny mecz w historii Miejskiej Ligi Basketu.
To jest.
Pamiętasz wszystkie te spotkania?
Wszystkich nie pamiętam, ale pamiętam, jak dostałem nagrodę za sto meczy i to już był wyczyn. A tutaj dwie stówki do przodu jeszcze.
W tym roku chyba przekroczysz barierę czterdziestu lat też, prawda? I to już takie poważne osiągnięcie, trzysta spotkań.
Świetnie.
Powiedz jak, ja, ale może jest jakieś spotkanie, które szczególnie ci utkwiło w pamięci e, jako wyjątkowe, niezwykłe, niezwykłe w twoim, twoim...
Dla mnie jako amatora w pełnej klasie to chyba najbardziej nasze rywalizacje z Lokusem i walka przeciwko Karolowi Pytysiowi, gdzie to zupełnie poziom znacznie większy od mojego, a mimo wszystko ja sobie jakoś dawałem wtedy radę.
Ja pamiętam te spotkania i wiesz, że chciałem je przywołać. To były niesamowite spotkania, bo zmuszałeś wtedy Karola Pytysia do wychodzenia daleko na, na, na linię, za linię trzy punktów i umożliwiałeś wtedy uwolnienie strefy podkoszowej.
Wychodzenia na
Twoje trafienia trzypunktowe, można powiedzieć, dezorganizowały grę Locusa Security, który wtedy był zespołem o takim statusie jak wasz, prawda?
Dokładnie. No, no, nawet wyższy bym powiedział, bo jednak byli to zawodowi gracze, tak?
Obecnie. No.
A tu sytuacja taka, że Karol musiał zejść na ławkę, wprowadzili Michała Gubicza wtedy.
Nies- Niesamowity wyczyn, gratuluję ci tych trzystu meczów. Jeszcze do niedawna byłeś też najbardziej zwycięskim graczem w historii ligi, ale opuściłeś trochę spotkań
Wiem, Marcin mnie wyprzedził, no ale pandemia niestety psuje wszystko i...
i Marcin cię wyprzedził. No. Słuchaj, a co tak dwa słowa jeszcze o finale. Eee, niesamowicie obroniliście się w tym meczu drugim, eee, przy tych ograniczeniach kadrowych, które mieliście.
No, dokładnie.
A dzisiaj jest z wami już Łukasz Biela, nie ma Leszka Kulczyńskiego.
No, wszyscy wiemy, że Leszek to jest potęga, jeśli chodzi o pomalowane yy, i bloki, i zbiórki, i każdy boi się pod niego wchodzić. Miejmy nadzieję, że Łukasz nas dzisiaj wspomoże i ten mecz będzie do przodu.
Eee, ile razy jeszcze w tygodniu trenujesz, powiedz? Kiedyś byłeś taki silny, skoczny, pamiętam, potrafiłeś chyba załadować. Teraz jeszcze byś się poważył na...
I dwadzieścia kilo lżejszy.
Poważyłbyś się na wsad jeszcze? Sam na sam akcji?
Yy, nie, nie, na pewno nie. Yy, a trenujemy przynajmniej trzy razy w tygodniu, gramy na sali, także staramy się coś robić.
Dobrze. Życzę ci kolejnej setki. Eee, <laughs> to będzie, to będzie jeszcze wiele lat grania przed tobą.
Oby, oby. Dokładnie.
Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Dziękuję serdecznie.